Dzisiaj, jak widzicie, um, mam kotka na głowie. To jest jak zawsze, no dobra, nieważne, o co mi chodziło. <laughs> Dzisiaj dekorujemy dom dla nowego członka rodziny. Zobaczycie potem, jakiego y, to będzie jego pokój, wiem. I potem się okaże, że czemu akurat taki duży, no dobra. Mm. Dobra, takie światełka porozwieszamy, musimy udekorować ten ładnie pokój. Nie weźmiemy, nie wiem. Bo musimy potem rzeczy dla tego kupić. Na razie udekorujemy ładnie tutaj. Takie dymki postawię. No. Nie. No i no. Najpierw, zanim się dowiecie, kto to, jedziemy po rzeczy dla niego. Specjalnym rowerem. I on będzie w tym pudełeczku. Nie wiem, czy on tam w sumie się zmieści, ale okej. Znaczy w ogóle tam wejdzie. Najwyżej w tym filmie go zabierzemy. I no. Zaraz się widzimy, jak kupię te rzeczy. Już te rzeczy są kupione oczywiście. No i tak to będzie nowy kotek w mojej rodzinie. Jeszcze nie wiem, jak ją nazwę. I tak to jest ona tym razem. No i tu będzie mieć swoje łóżko. Czas, żeby jechać to piękne nowe zwierzątko. Weźmiemy sobie ten rower i jedziemy po kotka naszego. O, Miki to już tutaj ogólnie on będzie czarny. Znaczy bardziej taki brązowy. O, to jest on. Chociaż nie wiem, czy wziąć innego, ale tak, on miał być czarny, więc to nie jest on. Mam go. Oto, oto on. Mini kotek. Taki ma mały. Mm, więc jedziemy już do domu. I już mamy tego nowego członka. I chyba jednak no nie będzie chciała tutaj. Jedziemy. I wchodzimy do naszego domu.
Mamy już nowego kociaka, więc no. Tutaj gdzieś na łóżku go posadzimy. O, już jest tu na łóżku. A ja się z wami ogólnie żegnam. I pa, pa!